Kontrolery ruchowe cały czas jakoś są ze mną, ponieważ nigdy nie byłem za nimi i nigdy nie byłem przeciwko nim, tak? Nie tańczę z zasady i nie tańczę też przy Kineccie, natomiast no, jestem w stanie sobie wyobrazić tytuły takie na przykład fitness, który by mi się przydał. No jest parę tytułów fitnessowych, które powiedzmy, że ogarniam, tak? No ale wiesz, no skakanie na pontonie mogę poskakać z żoną, czy poukładanie klocków w tumble na Move'ie mogę to zrobić. Natomiast nie jest to coś takiego, co sprawia, że wstaję w sobotę rano albo w niedzielę rano i mówię, teraz sobie poskaczę przed konsolą. Nie. To jest party gaming, to jest fajny kierunek, w którym to wszystko idzie, dzięki czemu te konsole jeszcze dłużej będą na rynku, tak? Nie skończą się w przyszłym roku, tylko 2014 prawdopodobnie. I to jest coś, co daje mi możliwość pogrania w te gry, w które nie miałem czasu pograć, ponieważ te kontrolery ruchowe przedłużą cykl życia konsoli, dzięki temu tej konsoli będę mógł grać w tytuły nieruchowe, w które nie miałem okazji zagrać wcześniej.